Mijam taki wiadukt, mijam taki fikuśny stadion obok Lyonu. Tutaj mijam rzekę Rodan. W okolicach Awinionu taki zamek na skale i jaskinie. O, jadę sobie z górki, tam na dół. No i tak, znajduję się niedaleko miejscowości Nîmes. No i idę gdzieś tam. O, tam. No i dobra, zbliżam się do tej miejscówki, a tu takie kaktusy rosną. No i dobra, jestem nad tą miejscówką. Z tyłu taki domek, idę tam. No i wszedłem do takiego sadu, tu jest jakaś informacja o zagospodarowaniu. Koleś na koniu, o, tu jakiś kanał. No nic ciekawego tu nie ma, no kurde. No i po drodze napotykam świeże stolce. Myślę, że to są kozy. Idę taką ścieżką. No i napisali coś jak zwykle nie po polsku. No i tu taki domek. O. Czuję się tak trochę, jakbym zwiedzał hiszpańską wioskę. A kurde, jestem we Francji. No i Francuzi też lubią takie domy z kamienia. I zobaczymy, jak jest w środku. No nie wiem, w takich warunkach to ja nie wiem, kto by chciał mieszkać. No i wróciłem na te ławeczki, tu stoi taki osioł i możliwe, że tamte stolce też pochodzą od osła. A tu jest taki krąg głębokich rozkmin. Po mojej lewej mijam Morze Śródziemne. No i tam po mojej lewej też mijam takie jeziora. Obok takie samoloty stoją. No i będę jechał kawałek przez Pireneje. Wiadukt de Calcine. O, tak wygląda. O, mijam taki pomnik. Tu taki akwedukt. O kurde, tam coś się pali, jakiś wypadek był czy co? Z samochodu się kopci normalnie. O, a tutaj można sobie przyjechać i kupić drzewo. No i tu po mojej lewej mijam przedmieście Barcelony. Tu taki ładny las po mojej lewej, a tu taki wąwóz. O, a tutaj mijam takie wielkie sady. Tu też taki ładny widoczek. No i mijam rzekę Rio Ebro. Idę Zaragoza. Tak wygląda Zaragoza z autostrady. Mój dzień 22 maja, 20 minut po południu słonecznym, niedaleko Saragossy. No i tutaj z tyłu za stacją znajduje się taka olbrzymia elektrownia słoneczna. No i z tyłu jakieś tam wiatraki, o takie góreczki dookoła i taki step. No i tam z tyłu wiatraki. A tak wygląda farma kolektorów słonecznych z bliska. Ja wracam do Saragossy i jadę tu do San Sebastian. Wszędzie wiatraki, kurde. Tutaj gromadzą prąd z tych wiatraków i dalej rozsyłają. O, a tu się tak bardziej zielono zrobiło. O, a tu między pagórkami zaorane pola. O, a tam leci taki samolot i zrzuca spadochroniarzy. I po mojej lewej na górce taka miejscowość. Zbliżam się do Pampeluny i taki wielki akwedukt mijam.
I tak wygląda Pampeluna z autostrady. Wjechałem w takie góry z chmurami.
Przed sobą mam takie skały.
Taka miejscowość, Segundo, taka droga. O, jadę przez takie miasteczko. Zachód słońca, okolice Tours. 21:30. O, tu taki samolot. O, tam. Mijam piramidę jakiegoś francuskiego faraona. Takie fajne bloki w Antwerpii. Tutaj widać Antwerpię w pełnej okazałości. Widok na centrum Antwerpii z autostrady. No jadę przez Holandię. No i jadę rano. Wschód słońca w Holandii. No, jadę autostradą, która ma 6 pasów. O, jadę przez Amsterdam i mijam takie futurystyczne budynki. O, i mijam takie budynki. O, i tu też taka nowoczesna dzielnica. No i jadę wzdłuż wiaduktu, prawie że, no, na krawędzi wiaduktu, pod wiaduktem. Znaczy, no, tak w połowie pod wiaduktem. O, holenderskie fundamenty. A tutaj taka fontanna.
Obok lotniska Schiphol.
Teraz będę świadkiem lądowania samolotu na lotnisko Schiphol. Wiadukty nad wiaduktami, o. No i tu jadę nad kanałem, o tu taki most. Tam port. Wejdę sobie do środka tego budynku. Tu niedaleko centrum znajdują się takie ogródki działkowe i takie małe kanały. No i tak wyglądają w środku te ogródki działkowe. No i obok znajdują się takie nowoczesne budynki. No i tak wyglądają z drugiej strony te budynki. Taka fontanna przed hotelem. O, i tak wygląda start helikoptera. O, a tu leci następny helikopter. No i dotarłem do takiego osiedla i wokół jest kanał. I mijam takie kanały. No i mijam taki kanał. Tutaj znajduje się taka przystań z łodziami, a po drugiej stronie znajdują się domki. I te domki ciągną się do Westerbrand Centrum. Jestem na ulicy Willemstraat Centrum. No jestem na ulicy Tichelaarstraat Centrum. O, a tu w sklepie jest taka papuga. No i jestem teraz na takim amsterdamskim bazarku. Jestem teraz obok Bolonstraat Centrum. Jestem obok Keizerstraat Centrum. A teraz jestem na Herenmarkt. A tutaj znajduje się takie centrum konferencyjne Koepelkerk. No i tam z tyłu znajduje się Bazylika Van de Hacha Nicolasa, a tutaj jest dworzec centralny w Amsterdamie. No jestem teraz na ulicy Damrak.
Tutaj Warmoesstraat krzyżuje się z Enge Kerksteeg. Tutaj znajduje się De Oude Kerk, najstarsza budowla w mieście. A tu taki placyk Beursplein. Znajduje się na placu Dam, tu jest National Monument, jakiś 27, Peak Cloppenburg i Palace Amsterdam. Ja jestem teraz na ulicy Rokin, a tu pomnik Wilhelmina. Jest na skrzyżowaniu Kalverstraat z Heligeweg. Heinen-Leufsdauf. A tutaj taki kościół katolicki Klitberg. No i tutaj znajduje się takie muzeum i Hirsch. Tutaj stoi czołg. A tu takie budynki, muzeum. Idę ulicą Frans Halstraat. Tu jest takie przejście pod budynkami, a taki skwerek. No jestem teraz w parku, tu jest takie małe boisko, można sobie pograć w ping-ponga. A tu znajduje się taki budynek, Concertgebouw. Tutaj znajduje się taki wielki trawnik i z tyłu taki zamek. Tutaj możemy zobaczyć, im szybciej wieje wiatr, tym szybciej obraca się wiatrak. O, tak z bliska wygląda ten wiatrak. Normalnie 5 metrów od drogi stoi. A tutaj sobie stoję na takiej ścieżce. Pływa w trasę, a ja teraz stoję pod wiatrakiem. I płynie w trasę gdzieś tam. Udało mi się stanąć w takim miejscu, gdzie mam widok na cztery pokrywające się ze sobą wiatraki. A tutaj sobie można wejść na taki pomost. O, i z góry jest taki widok. Taki widok mam z drugiego pomostu na port. Tu fajnie widać wiatrak i samolot. No i tutaj znajduje się taka przystań. Zbliżałem się do tych statków. Tak wyglądają te statki z góry. Tu jest taka ścieżka rowerowa. Opuszczam Amsterdam, jadę do Marsylii. No i znowu jadę przez Antwerpię. To taki ładny wiadukt w Luksemburgu. Znajduje się w korku pod wiaduktem w Luksemburgu. Tutaj znajduje się kościół przy samej autostradzie. I kanały, tam kolej. Taką se drogą jadę. I mijam taką wielką farmę z kolektorami słonecznymi. No i ta farma ciągnie się aż po horyzont prawie że.
Rodan.
No i tutaj jadę już na Marsylię, a na prawo się jedzie do Nîmes. O, i tu na górce widać taki zamek, a tam wyżej taki jakiś pałac. A tu taka Jura krakowsko-częstochowska, tylko że we Francji. No idę stamtąd. W planie mam wejść na te górki, zobaczymy, dokąd ta ścieżka prowadzi. No i przyszedłem tutaj, tam mogę dalej iść. Ale pójdę tutaj na górkę. No i taki widoczek mam z górki. Idę do jaskini. No i się okazuje, że tu jest tylko taka zwykła dziura, to nie jest jaskinia. No okazało się, że jaskini nie było, tylko zwykła nora. A ja se pójdę gdzieś tam dalej, o. I pośród tych wszystkich wzgórz znalazłem taki kamienny krąg, do którego można wejść. I tutaj w środku można się na przykład schować i na przykład zrobić dwójkę. O, i tutaj jest fajna ścieżka, żeby sobie zjechać rowerem, ale zejść też czy można. No i wszedłem na tą górkę. No i taki widok. A, ujdzie. Tam widać farmę z kolektorami słonecznymi i na prawo parking, gdzie zaparkowałem, i z tyłu autostrada, o tam z tyłu bramki. Na górce domki na skałach. Jestem w Marsylii, takie domki na górce widać. No i tak wygląda ten statek w porcie.
Tak wygląda statek Aida. I tak wygląda port w Marsylii. Z drugiej strony ten port wygląda tak.
A tu taki mur i graffiti na murze. No i jadę taką mieściną. A teraz jadę taką fajną drogą przez las. No i jadę takim wąwozem. No i tak wyglądają marsyliańskie drogi. Tutaj zjeżdżam z górki i przed sobą mam Morze Śródziemne.
I tak wygląda port w Marsylii. Z drugiej strony ten port wygląda tak. Tak wygląda statek Aida.
Taka droga przez pustkowie. Jadę jakimiś takimi serpentynami. Między skałami. No i droga taka przyzwoita. No. No i jadę do Grenoble. Tam w oddali widać port. I taka elegancka droga między skałami. Drogi. No i tutaj widok z góry na zatokę. A tutaj na prawo Saint-Rémy-lès-Baux. Stanąłem na takim parkingu za skałą. A teraz mijam taki most z takim wysokim przęsłem nad rzeką Laiser. No i mijam takie wysokie góry. Takie wiadukty. Po lewej stronie taki bluszcz rośnie. O, z tyłu za tą górą znajduje się Grenoble.
No i przed Grenoble mijam takie góry, podobne jak we Włoszech. No i podjeżdżam coraz bliżej tych gór. No i góry dookoła.
No i stoję na parkingu obok taka góra, taka góra, o takie góry. O, a tam widać jakąś fabrykę. O i taka góra wyżej.
No i tutaj obok parkingu jest od razu rzeka Izer. O, i można się pohuśtać. I się okazało, że to nie jest rzeka, tylko jakieś jezioro bez nazwy, ale bardzo czysta woda. No i dotarłem nad rzekę Izer. Woda jest bardzo szara.
W dole rzeka, a na górze góry.
No i doszedłem prawie do drogi, a tu jest jakaś miejscówka i zaraz zobaczę, jak ona wygląda.
No i tak wygląda rzeka Izer z tej miejscówki, a tutaj jest most. Z lewej strony takie góry, o.
I tutaj kawałek dalej droga doprowadza mnie do takiego ronda. Czyli, że muszę obejść dookoła po prostu. No i wracam się jeszcze nad rzekę po tych schodkach. No i taka pogoda, słońce świeci, ale deszcz ostro pada. Po drodze jeszcze taką brzozę mijam. A tutaj znajduje się taka wyspa na rzece. Tak wygląda Grenoble. O, a tutaj taki ładny mur. No już jestem załadowany, o, takie góry mam przed sobą. Dziwny budynek i taką górę w kształcie piramidy. Mijam taką górę w kształcie piramidy. Piękny wiadukt. Mijam taki wiadukt kolejowy. Jestem teraz w mieście Freiburg. O, i tu we Freiburgu mają taką rzekę. No, takie górki mam przed sobą. Jadę między takimi skałami. Po drodze jeszcze pociąg mijam. O, a tam stał taki wiadukt. Zakręt w ogóle. A teraz jadę takim wiaduktem. O, przechodzę sobie, a tu wszędzie stoją Porsche. O, na zewnątrz. O, a tutaj takie koła wielkie. Osiemnastki. I tutaj widzimy kopię Gór Świętokrzyskich, tylko Łysica jest wyższa niż Góra Agaty. A tutaj na Świętym Krzyżu nie ma klasztoru i nadajnika. Ładne góry. A tutaj Ferrari F355 Berlinetta.
Psie stolce, fontanna i ławeczka.
No i jadę takimi serpentynami.
No i taki elegancki wiadukt. A tu taki stadion w mieście Reims. Tu jako ładna dolina. Taki wiadukt. Taki widok mam. Miasto Amiens. A tak wygląda wschód słońca niedaleko granicy francusko-niemieckiej.
No i tak wygląda Loara w deszczowy dzień. Jadę teraz mostem przez Loarę. Jestem w miejscowości Sluis-Loire i stoję na starym wiadukcie kolejowym. O, tu w tym miejscu kiedyś biegły tory, a ja idę tam dalej na kładkę.
I tutaj znajdują się takie informacje dla turystów obok starego mostu kolejowego, gdzie teraz znajduje się kładka. O, i tak to wygląda. No i dobra, idę na koniec tej kładki.
Z lewej strony stoi zamek.
I taki widok z kładki obok rzeki, takie mokradła. Znajduję się teraz na środku kładki, tam z tyłu widać taką wyspę na Loarze. Na brzegu Loary stoi taka łódka.
No i sprawdzę, jaka jest woda. No jest czysta. Czy ciepła? No, ciepła. A tutaj stoi. Tam jak płynie, pewnie jest chłodniejsza.
No i ta kładka z brzegu rzeki wygląda tak. Z drugiej strony Loary ta kładka wygląda tak, o.
Tak wygląda zamek z bliska.
No i tak wygląda z drugiej strony ten zamek. I tutaj we wodzie pływają takie wielkie karpie.
Jestem teraz w sklepie z pamiątkami.
Są tu ładne poduszki. Ciekawe, ile kosztują. No ale drogie, 58 euro.
Tak wygląda dziedziniec zamku.
No i z tyłu za zamkiem znajduje się taki zabytkowy mostek, o taki kanał, tam łowią sobie ryby. O. Po drodze napotkałem taki rzadki samochód, Golf trójka w kabriolecie. Ma takie rury wydechowe i na felgach. Eleganckie. I tradycyjnie kury i kogut, tym razem francuskie. O, a tutaj płyną takimi kajakami, bananami. No i doszedłem nad brzeg Loary i tu jest takie fajne miejsce do siedzenia. O, i tutaj wzdłuż Loary takie szuwary są. No i rosną ze drzewka na tej mieliźnie. I doszedłem na takie miejsce nad rzeką Loara, gdzie jest plaża. Przyleciał do mnie szerszeń i ja mu przygotowałem taką miksturę. Cukier z wodą. Zobaczymy, czy on to pierdoli. I poleciał. No a teraz jestem na takiej miejscówce. O. Wbiłem się na bryczkę, kurde, jadę sobie. <laughs> Jadę sobie teraz taką drogą i po prawej stronie mam Loarę. Centralnie obok drogi. Jadę takim fajnym, wąskim mostem. O, jadę po takim rondzie z takim pomnikiem. O, jadę obok takiego kanału w Reims. Jadę za pociągiem TGV. A jadę taką landówką, pola na lewo, na prawo. Jadę taką śmieszną drogą obok kanału.